To jest najmniejszy domek w całej Polsce! A ja zamieszkam w nim zupełnie sama na dwadzieścia cztery godziny.
Dominika uważa, że jest niezależna i mnie totalnie nie potrzebuje, dlatego zamieszka w tym domku zupełnie sama i wykona dziesięć ekstremalnych zadań dla osób mieszkających samych w domu. Jeżeli jej się uda, to ja zapłacę za ten domek na cały tydzień.
A zamieszkam tu na cały tydzień, bo na pewno mi się uda.
Jeszcze zobaczymy. Challenge zaczyna się w tym momencie, a twoje pierwsze zadanie to rozpakować walizkę w ciągu dziesięciu minut. Także co? Zaczynamy! Let's go!
Dobra, także wchodzę do mojego domu. O, jest idealny.
A ja mam tutaj specjalne stanowisko, z którego będę obserwował Dominikę przez ten cały czas. Tutaj mam podgląd do wszystkich siedmiu kamer, które są w domu i będę ją podglądał. Także zobaczmy, jak sobie radzi z pierwszym challenge'em.
Jest co prawda malutki, ale jest wszystko, co jest tutaj potrzebne. Jest mega ładna kuchnia. Zobaczmy łazienkę. Łazienka jest co prawda bardzo mała, ale jest prysznic, jest zlewik, jest toaleta. Czyli w sumie co więcej potrzeba w łazience. W salonie mamy wielką kanapę, na której się zmieści, myślę, że może nawet pięć osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć by weszło, czyli jest super.
Domek jest wystarczający i wcale nie jest taki mały, także wydaje mi się, że jest w sam raz na jedną osobę. Ale czy będzie tylko jedna osoba? To się jeszcze okaże.
Dobra, to możemy iść na górę. Ej, gdyż, że tutaj jest tak komfortowo i fajnie, to pachnie tu taką trochę jaskinią solną i czuję, że mogę się tu zrelaksować.
Co? Czekaj, jak jaskinia solna? Dobra, Dominika zdecydowanie się czuje zbyt komfortowo, a przecież czas ucieka, także lepiej się pośpiesz.
Dobra, ale zapomniałam o moim challenge'u. Ja muszę się w ciągu dziesięciu minut rozpakować. Dawaj szybko na dół, szybko, szybko. Tu jest moja walizka i muszę ją teraz rozpakować, więc sobie usiądę tutaj. O kurczę. Ja nie pamiętam, jaki jest kod do tej walizki. Ej, dobra, ale z fabrycznych takich ustawień zazwyczaj są jakieś, nie wiem, jeden, dwa, trzy, cztery. Wiem, ja mam zero, zero, zero. Dobra, szybko, bo już mamy mało czasu.
O, przypomniała sobie. Ciekawe, czy teraz zdąży, bo zostało naprawdę mało czasu.
Czy to zadziała? Jest! Dobra, rozpakowujemy moje rzeczy. Okej, i tu już widzę, że na samej górze jest mój misiek. To jest miś, którego dostałam na pierwszą rocznicę z Piotrkiem. Skoro mowa o Piotrku, on nie może tutaj wchodzić przez cały challenge i naraziłby mnie wtedy na przegranie. Także jeśli to słyszysz, Piotrek, nie możesz tutaj wchodzić, bo wtedy przegram.
Nie możesz tutaj wchodzić, bo wtedy przegram.
A ja muszę to wygrać.
W sumie Dominika ma rację, nie powinienem wchodzić, bo wtedy nie będzie mieszkała samemu. Także przyjmuję to oczywiście, no i obiecuję, że nie wejdę.
Spakowałam sobie trochę jedzenia na wyjazd i zabrałam moje dwa ulubione zdjęcia, czyli moje z Benkiem, żebym za nim nie tęskniła przez ten cały czas. No i moje zdjęcie wszystkich z T-Składu, w sensie wszystkich. Teraz jeszcze doszły dwie osoby, bo jest jeszcze Bartek oraz Oskar, ale nie mam ich na tej fotce, musimy zrobić nową. Pogoda nie jest zbyt ładna, więc honorowe zdjęcia ustawię sobie przy oknie, żebym miała tutaj fajny widok, pomimo braku słońca. Tu taka ciekawostka o mnie, uwielbiam Naruto, więc zabrałam sobie po prostu jeden item, żeby był ze mną tutaj. Ubrania T-Składu, to będzie moja piżamka, będę sobie w tym spała. No i masa ciuchów, które muszę tutaj rozpakować też w domku. No dobra.
Czyli jestem chyba rozpakowana. Idę schować walizkę.
Dominika, przypominam, że jak mieszkasz samemu, no to musisz sprzątać w domu i dbać o czystość. Także rozpakowanie zaliczę tylko wtedy, jeżeli wszystko będzie na swoim miejscu i będzie idealnie czysto. Została ci tylko minuta. Powodzenia!
Co? Ale mi została tylko minuta! Miś na górę do łóżka. Żelki do kuchni. I ciuchy.
Dobra, czas na kolejny challenge, czyli podstawione aktorki. Zatrudniłem trzy dziewczyny. Jedna z nich będzie troszkę negatywna, druga lekko, a trzecia będzie spoko. Zobaczymy, czy Dominika da radę wybrać tą odpowiednią do mieszkania razem.
Mały domek? O Jezu, mam nadzieję, że się pomieścimy. Mam nadzieję też, że moja współlokatorka będzie normalna. Ostatnia moja współlokatorka kazała mi sprzątać. Musiałam nawet myć kibel.
Cześć, jestem Ola. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Domek wydaje się być bardzo ładny, współlokatorka również, więc będziemy się super razem bawić.
Nic mi się nie chce normalnie. Mam nadzieję, że chociażby ta współlokatorka będzie normalna. A inaczej to, to nie wiem, no.
Cześć Dominika, wiesz co? Wrzuciłem ten domek na ogłoszenie i dałem znać, że szukasz współlokatorki. Zaraz przyjdą do ciebie trzy dziewczyny. Powodzenia!
Już są?
Ale ma przewalone.
O, jaki śliczny ten domek.
O, cześć.
Hejka!
Dominika.
Cześć, Ola.
Hejo.
Jest tu jakaś wentylacja w ogóle?
Chyba jeszcze nie wiem.
A drugi pokój jest? Jest. Zmieścimy się we dwie?
Na górze jest łóżko.
Okej, okej.
Cześć. Te rośliny są sztuczne?
Siemanko. Chyba tak, no.
Ej, nie spodziewałem się, że dziewczyny aż tak dobrze wejdą w rolę. Ja nie jestem w stanie stwierdzić, że one grają. Widzowie, sorry, że przerywamy, ale...
Jest bardzo ważny moment w T-Składzie. Wszyscy zakładają kanały i dzisiaj Dominika otworzyła w końcu swój kanał. Link jest w opisie. Zapraszam na filmik, dlatego że naprawdę fajne tam są produkcje. A my wracamy do odcinka.
O, jaka słodka toaleta.
A gdzie wanna?
Dziewczyny, może usiądziemy na kanapę, bo chciałam wam zadać trochę pytań.
Idziemy.
Dobra, przygotowałam sobie trochę pytań, więc tak, co was najbardziej denerwowało w poprzednich współlokatorkach?
Nie uwierzysz! Słuchaj, ostatnia współlokatorka kazała mi sprzątać. Musiałam myć toaletę, myć umywalki, a najgorsze to kazała mi myć codziennie okna. Jeszcze musiałam zawiesić firanki, umyć zasłony.
Och.
Szkoda gadać.
Najgorsze z tą współlokatorką było to, że musiałyśmy razem mieszkać. Moja była współlokatorka na początku powiedziała, że w ogóle nie będzie jej w domu, ale była i to już w sumie mnie denerwowało.
Wszystko mi pasowało, nie było żadnych problemów.
Okej, w takim razie dziękuję wam ślicznie za odpowiedź. A jaka cecha skreślałaby waszego współlokatora?
Nie może sobie na za dużo pozwolić i mam nadzieję, że nie będzie wchodził mi w drogę.
No, żeby nie siedziała cały czas w domu.
Wydaje mi się, że to kwestia dogadania.
Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie. Co lubicie robić w wolnym czasie?
No jak to co? Imprezy, bailando!
No, ja lubię odpocząć od ludzi, pobyć sama ze sobą w domu, żeby nikogo nie było.
Ja najbardziej lubię maseczki, podlewanie kwiatków i malowanie paznokci.
Okej, super, to mam dla was teraz jeszcze jedno małe wyzwanie. Będziemy razem sprzątać.
O, Dominika bardzo dobrze zauważyła, że obowiązki domowe są bardzo ważne. Także fajnie, że coś takiego wymyśliła. Jestem mega ciekaw, jak im pójdzie.
To Wiktoria, mam dla ciebie takie zadanie. Możesz ze mną tutaj przejść? Bo tutaj zebrało nam się trochę naczyń. Gdybyś umyła może, proszę?
Mhm.
A ja pójdę dalej też do dziewczyn i będziemy sprzątać.
Mhm.
Matylda? Ja bym chciała też, żebyś na przykład spróbowała, nie wiem, wynieść śmieci. Nie byłby to problem dla ciebie?
Spoko.
Dobra, Ola, a my byśmy poszły na górę i posły Łóżko wspólnie.
Idziemy.
Dobra. E, szybko pójdzie.
Oczywiście, będzie bardzo ładnie.
O kurde, ale to było mocne.
Dobra, my już skończyłyśmy w razie czego. O, widzę, że siedzisz na telefonie, śmieci nie ma. Super. A tobie jak poszło?
Wiesz co, chyba się nie zrozumiałeś, bo ja nie mam zamiaru tego sprzątać. Jedyne, co mogę zrobić, to stąd wyjść.
Okej.
O kurde, ej, to było mega mocne. I co, ona... On zaraz tu będzie. Dobra, idę przed furę. O, cześć!
Udało się?
No jasne, że tak, jak ty zagrałaś to pięknie.
Super, cieszę się, że się podobało.
No, także na pewno ona się zdenerwuje. No, co prawda ma teraz tylko dwie osoby, ale jedna z nich ma przygotowaną niezłą niespodziankę w zanadrzu. Dzięki.
Dzięki. Uuu, jaki ładny kotek.
No, to jest mój Benek. Musisz kiedyś do mnie przyjechać do domu? Dziwne. No dobra, otworzę. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tutaj po sąsiedzku mieszkam.
Czas na mój kolejny etap, czyli zrzędna sąsiadka. Zobaczymy, czy wywróci Dominikę z równowagi i zobaczymy, czy dalej będzie fajnie jej się mieszkało.
Jezus, jak tu ciasno, w ogóle się nie da mieszkać i to jeszcze was tyle tutaj mieszka? Co to w ogóle daje radę tak się tutaj ścieśnić i w ogóle porządku się tu nie da utrzymać w takiej małej ciasnocie? Co to w ogóle, jak wy tu mieszkacie?
No tak, dopiero co przyjechaliśmy tak właściwie.
No, <laughs> ale tutaj mieszkają sami porządni, spokojni ludzie. Tu jest wszędzie czysto. My bardzo dbamy o porządek, sprzątamy. Nie widać, żebyście miały takie skłonności raczej.
Ale o co pani chodzi? My nic tutaj nie robimy.
O co mi chodzi, tak? A, to bardzo proszę. O to mi chodzi. Oto, oto, co tu jest wysypisko? Proszę zobaczyć, my tu wszyscy mamy czyściutko, my tu dbamy o ogródki swoje. Chcecie tu mieszkać, to się musicie dostosować. Proszę bardzo, sprzątamy, ja jeszcze przyjdę i to sprawdzę.
Ej, nie wiem, co się stało. Faktycznie te śmieci są nasze, ale to Matylda miała je wyrzucić. Ja nie wiedziałam, że ona je tak wyrzuciła przed ten dom. No dobra, teraz będę musiała to posprzątać.
Dominika mega szybko się uporała z tymi śmieciami. No, dobra robota.
Ej, czy to nie ta sąsiadka? Trochę jest wścibska, ale ma rację. Nabałaganiliśmy jej. Dobra, wiem, gdzie śmietnik. Pójdę za domek. Gotowe. Słuchajcie, ogólnie mam taką sprawę z Matyldą, że strasznie się rozgląda tu po mieszkaniu, zagląda do szuflad, więc stwierdziłam, że ustawię kamerę GoPro i upuszczę moją bransoletkę. Zobaczę, czy ona ją po prostu ukradnie, czy nie. Dobra, ustawiam kamerkę w tym miejscu, chyba będzie widać podłogę. I teraz tak, tu jest moja bransoletka. Nie da się jej pomylić z żadną inną, bo jest podpisana moim imieniem. Upuszczę ją. Ups! Stało się i zobaczymy, co wyjdzie z tej sytuacji.
Ale to było mocne. Totalnie się tego nie spodziewałem i na pewno jej tego nie mówiłem wcześniej. Wymyśliła to bezbłędnie. Chociaż czy ona to wymyśliła?
Dziewczyny, o, jesteście, dobra. Bo jest taka sprawa, nie widziałyście może gdzieś mojej bransoletki?
Nie.
Nie.
Dobra, ale my byłyśmy przez chwilę na zewnątrz, ty byłaś cały czas w domu, jako jedyna.
Tak, tylko że ja byłam cały czas w łazience.
Dobra, to powiem tak. Nagrałam coś GoPro i widziałam, jak zabierasz tą bransoletkę.
Ale że co? Chcesz powiedzieć, że to ja skradłam?
No mogę wam puścić nagranie. No widziałam na nagraniu, że po prostu ją podniosłaś.
Nie, nie chcę się w to bawić.
Nie wierzę, że zabrała tą bransoletkę, ale w końcu wyszło. Nie oddała mi bransoletki! Ej, zaczekaj! Ej, a co z moją bransoletką? Oddasz mi ją?
W sumie to nie potrzebuję takiej podpisanej.
Okej. Przynajmniej odzyskałam bransoletkę.
Cześć. I jak było?
Cześć. No spoko.
Kurde, zarąbiście to zagrałaś. Generalnie myślę, że Dominika się mega wkurzyła i miała takie trochę odczucie, kurde, jak można było zabrać tu bransoletkę, nie? Mega mocna akcja w ogóle, że wymyśliłaś z tą bransoletką.
Uwierzyła.
W każdym razie, no, myślę, że ona przegra ten challenge. Dziękuję ci pięknie i powodzonka.
Dzięki.
A my wracamy i oglądamy dalej, co ona robi.
Fajnie w ogóle, że dziewczyny sobie poszły i że jesteśmy razem, bo tak naprawdę od początku chciałam, żebyś ty wygrała.
O, bardzo mi miło. Ja też się cieszę, że zostałam wybrana.
No, jeszcze spędzimy sobie teraz razem wieczór, pójdziemy na zakupy.
Zrobimy maseczki.
No, dokładnie.
Idealny wieczór.
Ktoś chyba próbuje do nas wejść.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem właścicielem tego domku, wszedłem po czynsz.
Czas na kolejną ciężką sytuację w mieszkaniu samemu, czyli płacenie za swój czynsz. Także zatrudniłem aktora, który będzie właścicielem tej nieruchomości. A, no i powiedziałem mu, żeby utrudnił sprawę z zapłatą.
Okej. A ile ten czynsz?
trzysta złotych za dobę.
Oj, dosyć sporo. E, no,
No to jest domek mały, ale samodzielny.
no to prawda. Mogę panu przesłać przelew?
Nie, jak, nie, nie ma mowy, gotówka tylko.
Oj, to będę miała z tym chyba problem. Nie mam gotówki przy sobie.
No to, to jak to załatwimy? Jeżeli w ciągu godziny pani nie zapłaci, to ja panią stąd wyrzucam.
Co ja teraz zrobię? Nie mam gotówki, a tu chyba w okolicy nie ma żadnego bankomatu.
O, o.
Już od dziesięciu minut szukam bankomatu i tu dosłownie nic nie ma. Nie ma nawet nic na dowóz, nie ma taksówki, żebym gdzieś podjechała. Nie wiem, czy ja nie zadzwonię pod jakąś chwilówkę.
Ej, Doma! Ja ci mogę pożyczyć. Sprawdziłam i mam w portfelu trzysta złotych.
O kurde, uratowałoby mnie to, serio. Tym bardziej, że chwilówkę wypłacają przecież na konto, ja potrzebuję gotówy. Już do ciebie idę.
Ej, co jest grane? Przecież nie kazałem jej tego robić, ale w sumie, no tak, miała grać miłą, także w sumie zrobiła dobrze.
Proszę, to te pieniądze.
Naprawdę to nie jest problem?
Nie, nie jest problem, nie ma problemu.
Dobra.
Później kupisz mi jakieś maseczki i się zwróci, proszę.
Dobra, zrobimy jakieś super party. Dziękuję.
Jasne, nie ma problemu. To chodź, może coś obejrzymy?
Dobra.
Może jakiś serial, film? Co lubisz oglądać?
Dobra. Lubisz horrory?
Polubię.
Tak? Dobra, to oglądamy.
No i co, udało się? Jest gotóweczka?
Tak, mam równo trzysta złotych, tak jak pan chciał na ten czynsz.
Dziękuję bardzo, miłego odpoczynku życzę.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Jezu, ale jestem ci wdzięczna, że mi pożyczyłaś.
Nie ma problemu, spoko, kiedyś mi oddasz.
Ser.
Dobra, wiecie co? Troszkę się zmęczyłem, no bo nie powiem, trochę tu jechaliśmy, także ja się tylko chwilkę zdrzemnę, mogę to wyłączyć, dziewczyny niech mają chwilę prywatności, a ja zaraz wracam.
Dobra, wiecie co? Trochę czasu już minęło. Jak tam Dominika sobie radzi? No, siedzi na górze, także zadzwonię do niej na FaceTime'ie i powiem jej o kolejnym challenge'u. Ale to już dowiecie się razem z nią.
Ej, dzwoni do mnie Piotrek na FaceTime'ie. Elo?
Halo, halo, cześć Dominika, jak tam ci się mieszka?
Chyba dobrze, miałam teraz chwilową drzemkę, bo Ola teraz też śpi.
No właśnie, dlatego do ciebie dzwonię, dlatego, że mam dla ciebie kolejne zadanie.
No i jakie?
Jak mieszkasz z kimś w jednym domu, czasami dochodzi do sytuacji, w których właśnie ktoś zasypia, a ty musisz wyjść z domu i to bardzo szybko, więc twoim zadaniem jest spakować się w całości do wyjścia, ale w taki sposób, żeby nie obudzić Oli.
Aha.
Jeżeli ją obudzisz, no to przegrywasz challenge.
Okej. Dobra, chyba mi się uda to zrobić. To już się rozłączam, bo jestem głośno.
No dobra. Na razie.
Elo, o kurczę, mam nadzieję, że ona ma twardy sen. Biorę mój płaszcz. Nie wiem, czy moje buty nie są głośne. Nie wzięłam szczoteczki do zębów.
Dominice udało się zaliczyć ten challenge. Teraz dam jej trochę czasu dla siebie.
Dobra, chyba jej nie obudziłam.
O, gdzie idziesz?
E, na miasto.
A mogę iść z tobą?
W sumie, jeśli chcesz, idę na zakupy. Może zrobimy jakąś imprezkę?
No to co, śmigamy na zakupy.
Śmigamy, lecimy po wszystkie rzeczy i najważniejsze na koniec, ale to na koniec, niespodzianka dla Piotrka. Dobra, mamy już torcik i lecimy zaraz po inne dekoracje.
I wszystko będzie różowe.
Dawaj wszystko co różowe. Więcej różu. O, ledwo się zmieściło, ale mamy już wszystko.
Wracamy do domu.
O, ale będzie wyżera.
Będzie super, chodź, musimy to rozłożyć.
Let's go! Najfajniej, że mamy ten torcik.
O, zobacz, owocowe i bikolo.
Konfetti to może gdzieś na razie z boku odłożę.
Dobra, i weźmy bikolo.
Trzymaj różowe kubeczki, talerzyki.
O, miseczki.
Co te dziewczyny nakupowały? Czekaj, czy one chcą zrobić imprezę? Nie no, co to ma być? One przecież nie miały się dobrze bawić, tylko to miało być straszne. Teraz nie będzie chciała już nigdy ze mną mieszkać.
Zobacz, dobrze, że wzięłam tego lizaka z pianek.
No ja się właśnie zastanawiałam, jak to smakuje, bo to są smak mango. Ja się takich nigdy nie jadłam.
O, nigdy takich nie jadłam, a kocham duszki.
A to? Czemu to kupiłaś?
A, leżało, to wrzuciłam do koszyka.
A, pewnie w promocji, dobra.
No, kocham promocję.
Ej, one kupiły tylko i wyłącznie słodycze. Przecież tym się nie da najeść. Jak mieszkasz samemu, no to musisz dbać o linię, o dietę, no bo nikt ci nie gotuje. Także nie kupujesz samych słodyczy, tylko też normalne jedzenie. Powinniście kupić jakiś obiad, ugotować sobie, czy coś w tym stylu, ale w sumie zaraz zgładniejecie, także zobaczymy, co wtedy zrobicie.
Ogólnie nakupowałyśmy tyle tych słodyczy i niby fajnie, ale zamawiamy coś normalnego do jedzenia.
Hmm, a na co miałabyś ochotę?
Pizzę?
Pizza, zamawiamy.
Dobra, dobra.
Co?
Pizzę? Najgorsze, co można zjeść! No dobra, jest parę gorszych pozycji. No ale jak mieszkasz samemu... No dobra, w sumie ja też tak... Jak mieszkałem samemu, to też tylko jadłem pizzę na samym początku. O kurde, ale zgłodniałem, jak one jedzą tą pizzę.
Dobra, to ja idę na uczelnię. Do zobaczenia.
Dobra, do zobaczenia.
Okej, czyli Dominika znowu zostaje sama. Ola pewnie idzie teraz do mnie, żeby poinformować, że zakończyła swój challenge.
Dobra, wyszło.
I czemu Dominika zasłania wszystkie okna? Co się dzieje? Czy ona wyłączyła właśnie kamerę? Nic nie widzę! Co jest grane? Ej, to jest takie trochę jakby naruszenie zasad. Dobra, musimy wyłączyć podgląd i idziemy po prostu na żywo zobaczyć, co się dzieje. Co jest grane? Czy to jest jakiś facet? Czy ona się umówiła na randkę? Dobra, muszę zobaczyć, co się dzieje.
I co, widział cię?
Chyba tak.
Dobra, tylko teraz musisz jeszcze stąd zniknąć.
Tylko czym?
Przez okno!
Przez okno?
Nie ma tu tylnego wyjścia. Musisz skakać przez okno.
Ej, co jest grane? Czemu ona to wszystko zasłoniła? Nic nie widać. Ty, musi być jakieś chociaż jedno miejsce, gdzie coś zobaczę. Halo? A tu? Tu też nic nie ma. Bingo! Tutaj będzie. Też jest zasłonięte! Dobra, chyba nie wytrzymam. Muszę tam wejść. Zrobić to czy nie, ale wtedy przegram challenge.
Stary, ona ci chyba zdradza w ogóle.
Co? Dobra, wchodzę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Co?
No jak to kto? Gdzie jest ten gość, co tutaj przyszedł? Domi.
Ja wiem.
Gdzie on jest? Tu się pod kołdrą chowa. A, co jest grane? Gdzie on jest? Co, on rozpłynął się czy co? O co tu chodzi?
Przegrałeś challenge.
No dobra, przegrałem, ale gdzie on jest?
Nie ma go! To była Ola!
Jak to, Ola?
Przegrałeś challenge, wszedłeś do domu!
Co?
To była Ola, przebrana za chłopaka.
Jak to? Nie, nie wierzę ci.
Dałeś się nabrać!
Nie wierzę ci.
Uknułyśmy to specjalnie.
No co ty gadasz, serio? Nie, no to jest oszustwo!
Nie jest, wszedłeś tu dobrowolnie.
No dobra, czyli wychodziłoby na to, że przegrałem i muszę ci opłacić ten domek na siedem dni? Ale beznadzieja. No dobra, ale w sumie mamy domek, mnóstwo słodyczy, także chyba będzie fajnie przez ten tydzień. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!